Cześć moi mili, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tank models kropka p l. Jakoś mojej uwadze umknął numer sto osiem. Może dlatego, że nie za bardzo mnie interesują wczesne francuskie czołgi tuż przed drugą wojną światową, poza F T siedemnaście i Szarem B jeden. Dzisiaj <laughs> spóźniony unboxing numeru sto ósmego z serii Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć od polskiej firmy First to Fight. Tak prezentuje się rozfoliowany zestaw, czyli do miesięczny, do gazetki e, dotyczącej historycznej gry bitewnej Wrzesień trzydzieści dziewięć. Dołączony jest oczywiście model plastikowy. E, jest to e, francuski czołg rozpoznawczy A M R trzydzieści pięć Z T jeden B. E, w, po lewej stronie, na górze i na dolu ekranu znajdziecie pod koniec, na końcu filmu unboxingi poprzednich A M R-ów. Tak prezentuje się pudełko. No, mamy A M R-a, mamy dwóch francuskich czołgistów. Znaczy ciężko powiedzieć, że to jest w ogóle czołg, tak? E, można powiedzieć, że to jest taka tankietka na sterydach. E, trochę większa od naszego T K S-a. E, w każdym razie tak, tak prezentuje się e, zestaw. Na tyle opakowania mamy wzory malowania. Brakuje jednego oczywiście rzutu, a mianowicie prawej strony kadłuba, bo mamy tył, przód, górę, jak i również lewą stronę, ale nie widzimy za bardzo, jak jest malowane po drugiej. Musimy się domyśleć na podstawie rzutu z góry. E, tutaj niektórzy z Was mają problemy z malowaniem tej czarnej linii, więc ja ponownie powiem. Czarną linię można po prostu namalować flamastrem do plastiku, takim jak się pisze na przykład na płytach C D. Grunt, żeby to był flamaster, który nie jest ultra odporny na U V, żeby Wam nie blakł albo ani nie zmienia, nie zmieniał kolor czarny swojego koloru na taki fioletowawy. To jest najważniejsze. Ja na przykład używam tego typu flamastrów, ale nie tylko. To jeżeli chodzi o linię działania. I pamiętajcie, żeby czubek, którym rysujemy, był w miarę miękki, nie taki bardzo twardy, ze względu na to, że możemy mieć uskoki podczas malowania, jak i również może rysować po prostu, zarysować, uszkodzić farbę. No i oczywiście trenujcie najpierw. <clears throat> Tak prezentuje się pudełko. Jeżeli chodzi o gazetkę, no to mamy tutaj co napisane. Kilka informacji o W wojnie obronnej Polski. Mamy tutaj Białystok, widzicie, tu jest część druga, w numerze sto dziewiątym jest część trzecia. Artykuł napisała Karolina Róża Kozłowska. Kozłowska? O, czyżby tutaj już zmiana nazwiska była? Bo z tego co pamiętam, Karolina Róża była Kowalczyk, a tutaj widzę, jest zmiana na język angielski, bo tu trzeba wziąć pod uwagę, że pismo od jakiegoś czasu ukazuje się w języku polskim, jak i również w języku angielskim. Co tu więcej powiedzieć, powiem wam. No mamy napisane właśnie drugą część obrony Białegostoku, tak? Tak, dokładnie, w ogóle Białegostoku w czasie kampanii wrześniowej. Pamiętajcie, że Białystok był też miastem, poligonem, gdzie najpierw Niemcy chyba, a później Rosjanie trenowali bombardowania. Centralnie na środku miesięcznika znajdziemy powiększoną instrukcję składania, no i to rozumiem. Mamy tak samo powiększony schemat malowania, jakich farb mamy użyć. I tutaj akurat First to Fight sugeruje nam farby Vallejo, jak i również Hataka polskiej firmy. I numery podane tutaj akurat, jeżeli chodzi o Hatakę, to tutaj akurat widzimy z przodu A, A, A literę i B. Posłuchajcie, te A lub B lub C to są po prostu rodzaje farb. A to jest tak zwane Blue Line. Jeżeli chodzi o B, no to będzie z tego co pamiętam, znaczy tak, tu będą do pędzelka farby. Tu mamy B, czyli najprawdopodobniej z tego co pamiętam to jest chyba, nie, posłuchajcie, A. W każdym razie zwracajcie uwagę na to A i B, bo A, B i C to są rodzaje farb. Dobrze, A to były chyba Red, Redy, pierwsza seria jaka wyszła. B to była właśnie Blue jako Blue Line i jeszcze jest C. Macie filmy o farbach Hataka, więc zobaczcie na, na unboxingu, znaczy na, w poradniku. Co dalej mamy? A dalej mamy, posłuchajcie, tutaj mamy taką małą monografię właśnie A M R trzydzieści pięć Z T. Ten czołg był w kilku wersjach wy-, wykonany. Tego dokładnie, tam chyba w ogóle dwieście sztuk wykonano z tego co pamiętam.
I mamy to po języku e, polskim, angielskim. Mamy też charakterystykę właśnie napisaną, e, jakie były wersje tego czołgu. No i oczywiście tu jest bibliografia. A co jest na ostatnim? A na ostatnim proszę bardzo. O, widzicie, tutaj mamy A M R w innych wersjach. <clears throat> E, tu mamy A M R Z T jeden A, a my mamy teraz Z T jeden B, czyli tu mamy z, te są z działkiem po prostu dwudziestomilimetrowym, a poprzednie były z karabinami maszynowymi. Znaczy z tym działkiem, po prostu to był ciężki karabin maszynowy dwadzieścia milimetrów. E, tu mamy katalog First to Fighta, jakie zostały modele wydane. I właśnie tutaj mamy tak, e, ukazały się już e, A M R jeden A jako niszczyciel czołgów, A M R Z T pojawił się. Teraz mamy ten Z T jeden B i czy coś jeszcze się takiego, ta popierdółka, czy się pojawiła wcześniej? Nie, w trzech wersjach mamy. Ten, ten, tą tankietkę na sterydach, ten taki mały czołżek rozpoznawczy, właśnie z ciężkim karabinem dwudziestomilimetrowym. A teraz siup, zaglądamy sobie do pudełka. No nie, ale skucha. I teraz tak, tu mamy, o, dedykowaną kalkomanię do y, tej wersji dokładnie. No i tutaj zobaczcie, ale skucha. Worek jednorazowego użytku. Szeleszcząca folia zamiast siatki, y, zamiast torebki strunowej. No trochę, no nie, nie podoba mi się to. Tutaj jest, dobrze, wywalamy to na bok. I z tylu elementów składa się ten zestaw. Poprawiłem sobie kamerkę. No i teraz zaczynamy tak. To jest ramka D, C, A, B nie ma, B to widocznie jest do innych wersji. I zaczniemy sobie od kalkomanii. Tak prezentuje się zestaw kalkomanii. Mamy do wyboru, yy, posłuchajcie, tu mamy aż cztery yy, modele możemy oznaczyć, bo tu mamy dwójkę, trójkę, dziewiętnastkę, trzydziestkę szóstkę. Mamy też charakterystyczne serca od francuskie, które były też częściowo wykorzystywane na, były widoczne na polskich czołgach. Czy tablicę? Mamy tablicę rejestracyjną i co ciekawe, tutaj mamy tablicę rejestracyjną bez czarnego pola pod spodem. Czy tak było rzeczywiście? No w każdym razie tak. Na pudełku widzimy, że tablica rejestracyjna, czy cyfry, jak i również flaga były bezpośrednio na kamuflażu namalowane. No i tu mamy oznaczenia francuskie, jak i również mamy to serce, nie wiem jak to, nie znam się na kartach, czy to pik jest, czy nie pik. W każdym razie bardzo fajny zestaw kalkomanii, dedykowany tylko i wyłącznie do tego modelu, nie to, że do wszystkich A M R trzydzieści pięć. No a teraz sobie obejrzymy ten niesamowicie skomplikowany model. E, powiem Wam tak, jeżeli chodzi o wykonanie, to to, co mówiłem przy numerze sto dziewięć. Gdyby ta gąsienica była o tego typu właśnie forma suwakowa, to tu można by było super zrobić jakość właśnie gąsienic, chociaż w tej skali, e, no to powiem Wam, żeby nie wiem jak te gąsienice robić, to byłyby praktycznie z daleka widoczne, to takie coś by było. E, więc oby nie było ogniwek. I teraz tak, mamy tutaj właśnie kadłub, część dolną kadłuba czołgu. Wykonany jest naprawdę, jeżeli chodzi o detal, jak na tak zwany model klik-klak, czyli do szybkiego montażu dla początkujących modelarzy, no to powiem Wam wszystkiego najlepszego, żeby wiele firm tak robiło detal. To jest naprawdę bardzo ładnie wykonany model. Co prawda nie w moim kręgu zainteresowań. Układ jezdny prezentuje się tak. Jest naprawdę, bo tu pojedyncze koła były, nie było żadnych podwójnych kół i powiem Wam, że jest wykonany naprawdę pierwszo, pierwszorzędnie. Tu chyba mamy nawet jarzmo armaty. Mamy klapy, wizjery, dodatkowe skrzynki. Jeszcze mamy elementy. O właśnie, bardzo fajnie, że te szekle zostały oddzielnie zrobione, które montujemy sobie właśnie w tych, nie, może niekoniecznie w tych miejscach, a może i w tych miejscach. W każdym razie mamy tutaj właśnie szekle oddzielnie, a nie takie przyklejone do kadłuba, tylko one sobie po prostu zwisają. I od razu tutaj z takimi śrubami są, z którymi skręcamy lewą z prawą częścią. Tutaj mamy wizjer. Detal jest bardzo fajnie wykonany.
No, z drugiej strony to nie ma za bardzo co do oglądania. Tu mamy rury wydechowe. No i teraz właśnie, która kolejna ramka? To ramka C. To jest zestaw właśnie do tej wersji. No tamten no to już znamy z poprzednich A M R-ów. A to jest właśnie z tą wieżą, która jest uzbrojona właśnie w ciężki karabin dwudziestomilimetrowy. No i tutaj mamy sam karabin, widoczny magazynek jest podobnie jak w naszym N K M-ie dwadzieścia milimetrów. A podobno był, jeżeli chodzi o osiągi, to nasz był podobno dużo, dużo lepszy. No ale wyszło jak zwykle. Elementy do wieży. Tutaj mamy klapę właśnie, to jest właśnie ta klapa, właz do wieży. Kierowca standardowo przodem wchodził, z tego co pamiętam. Zaraz sobie zobaczymy. Tak, a może i nie. A może i tak. Nie, powiem wam to, oni wszyscy wchodzili tutaj. A widzę, że to była naprawdę ciasnota totalna. Dwóch naraz z tankietki mogło wyjść, a z tego niby czołgu francuskiego, no to jednocześnie dwóch, dwie osoby, które stanowiły załogę, czyli dowódca i kierowca, no to nie za bardzo mogliby sobie szybko wyjść w razie zagrożenia. No i tutaj mamy ramkę D, górę kadłuba. No i co my tutaj widzimy? Bardzo ładnie tutaj mamy przede wszystkim tabliczkę. Mamy bardzo ładnie detal zrobiony. Akurat te elementy łomy, tu są chyba dwa łomy. Tak, ewentualnie trzonek do, do siekierki czy do czegoś innego. A w każdym razie bardzo ładnie to jest wykonane. Tu mamy gniazdo na antenę, z tego co kojarzę. No i powiem wam, dostęp do silnika. No tutaj jeżeli ktoś już będzie chciał, to sobie zetnie te dwa uchwyty i dorobi je z drutu. A ja bym tego już nie robił, bo to jest tak maleńkie. Powiem wam, że naprawdę zobaczcie. To jest standardowy nóż do cięcia, więc te uchwyty przerabiać na drucikowe, no, to już bym sobie darował chyba. Trzeba było wiele innych elementów e, przerobić. A tu montujemy właśnie te szekle na przedniej płycie e, czołgu rozpoznawczego.
Bardzo ładny model. Powiem Wam, że naprawdę y, ciekawy model do kolekcji i mimo to, że nie, nie jest on w moim zainteresowaniu, to jest naprawdę bardzo y, ciekawym modelem. Już więc jeżeli ktoś zbiera e, francuskie pojazdy, to jak najbardziej. W każdym razie tak, na tym dzisiaj to wszystko. Widzieliście przedostatni na chwilę obecną e, model z serii Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć, kolekcja historyczna. Coś nie widzę tutaj, historyczna gra bitewna. Było coś takiego chyba. A sobie zerknę. Gdzieś umknęła historyczna gra bitewna. No tak, no bo tu jest, posłuchajcie. Już yy, yy, ogarnąłem się. Po prostu te modele nie wchodzą w skład yy, zasad do historycznej gry bitewnej wrzesień tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. To są modele już poza kolejnością, przedłużającą serię, powiedzmy, wrzesień trzydzieści dziewięć, a w tej chwili liczą, wiele osób liczy na dokończenie na pewno listy pojazdów Wojska Polskiego, Niemców, jak i również przydałoby się już jak wrzesień trzydzieści dziewięć, to przydaliby się na pewno Sowieci, ale przede wszystkim wielu, wielu klientów, którzy zbiera modele z serii wrzesień trzydzieści dziewięć, no to oczekuje teraz na polskie pojazdy, jak i również na pojazdy niemieckie, chociażby A D G Z z polskich W Z trzydzieści dwadzieścia dziewięć, a z rosyjskich no to wiadomo B T, T dwadzieścia sześć, czy też na przykład samochód pancerny F A I. To wszystko. Link do sklepu znajdziecie pod filmem w opisie, a tutaj znajdziecie firmę. Tu będzie też, niektórzy będą widzieli ikonkę, że będziecie mogli bezpośrednio dokonać zakupu w sklepie. Dziękuję Wam za uwagę. Liczę na komentarze, lajki, nowych subskrybentów, jeżeli Wam się podoba to, co robię. Pozdrawiam Was, cześć.